Cześć i witajcie. W dzisiejszym filmie będziemy sobie rozmawiać o stołach Ketera, o stole Ketera. Może zrobię taki materiał również <laughs> o porównaniu stołów, ponieważ mam trzy jakby generacje, trzy wersje jednego modelu stołu, który się tam gdzieś pojawiał od kilku lat na rynku. No dobra, Keter podsyła nowy stół. Keter Hybrid Portable Workbench. KETER ROC po prostu. Wyszli z tymi nowymi skrzyniami. Z KETER ROC są nowe też kobyłki i są nowe stoły. Nowa ich odsłona, nowa wersja takiego stołu. Stół, moi drodzy, tak naprawdę na szybko na niego patrząc, to po prostu dostał nowe kolory i wygląda teraz następująco, że na dole mamy pudełeczko, organizerek taki na ściski stolarskie. No a górą mamy rączkę i drewnianą wstawkę pod dane akcesorium, pod dane narzędzie. W zależności co tam potrzebujemy na tym stole akurat robić. Można tutaj do tego stołu dołożyć jakieś narzędzie. Nie ma miejsca teraz już na śrubki, stół jest płaski, tak jak ten poprzedni któryś tam model. Aha, no i tak to wygląda, nie? Więc mamy sklejeczkę w okolicy 8-10 mm, więc podejrzewam, że tutaj dopasujemy po prostu jakiś element, jeżeli chcielibyśmy coś innego. Może być tutaj umieszczona jakaś piła, jakaś wyrzynarka, jakaś frezarka, w zależności od tego, jakie macie potrzeby. Ja już na internecie widziałem przeróżne narzędzia mocowane właśnie jako narzędzia stołowe. Jako narzędzia stołowe, narzędzia ręczne, mocowane jako narzędzia stołowe. Można również tutaj zamocować coś, co może być również przykręcane. To może być na przykład jakiegoś rodzaju praska, jakiś element, niekoniecznie elektronarzędzie. Być może coś do delikatnej pracy, bo ten stół nie jest bardzo ciężki, więc giętarki do prętów tutaj raczej nie zamocujemy. Giętarkę do prętów to pewnie na czymś bardziej stabilnym. O tym myślę. Kilka parametrów. Stolik ma utrzymać maksymalną masę w okolicy 453 kg. Natomiast nie jest to rusztowanie, nie jest to miejsce do siedzenia i tak dalej.
No, to może tyle powiem. Według tego, co sobie tutaj producent życzy na tej swojej instrukcji, czas rozłożenia takiego stołu to jest w okolicy 30 sekund. No i mamy dwa ściski w zestawie. Tak, jeszcze rzućmy okiem na niego. No spokojnie, tutaj mówią, że można akurat frezarkę zamocować, ale tych pomysłów na pewno będzie dużo, dużo więcej, jeżeli chodzi o montaż jakiegoś narzędzia, jakiegoś sprzętu. Nowy stół nieco ciężej się montuje. Tutaj te nogi są jeszcze świeże. One potem jak dostaną pyłu, brudu, to się nam zaczynają troszkę wycierać. Na tym pyłku też tam wbrew pozorom trochę to lepiej chodzi, bo nie ma takiego tarcia tępego plastiku o plastik. No i tyle. I tyle. I całkiem sporo miejsca mamy na jakieś narzędzie, tak? Na coś na dole. Mało tego, mamy tutaj klipsy, więc możemy dane narzędzie próbować zamocować na podwójnym jakimś elemencie, czy tutaj coś zbudować, żeby te klipsy uruchomić. I wtedy narzędzie byłoby wkładane od spodu, klik, klik, ta płyta nie jest ruszana. Płyta nie jest ruszana, tak? Być może dla kogoś to będzie ciekawy pomysł na jakiś wydruk, na adaptację czegoś do tego stołu. No, daje to sporo możliwości. Ja osobiście te stoły używam do obróbki gresu oraz przy wszystkich możliwych pracach odkładam narzędzia na stołach. No nie cierpię się schylać i szukać gdzieś tam tych narzędzi. Raczej narzędzia na stołach, praca na stołach, skrzynki pod stołami, czy materiał, jakieś dodatkowe rzeczy, których nie chcę mieć u góry. I teraz tak, przy szpachlowaniu odkładam szpachelki, narzędzia, wszystko na stole. Po myciu również na stół i to sobie schnie. Nigdy nie mam tak, że gdzieś to tam, znaczy no nie mam, no nigdy nie mam, no zdarza się, ok, ale jak jest tylko możliwość, to zawsze na stole. Ściski, które tutaj mamy, teraz nie wiem, to aha, bo to chyba bez tych plastików ma wejść. No to możemy umieścić sobie tutaj jakiś element, przykręcić, zamocować. Bardzo dużo pracuję przy obróbce gresu ze stołami wszelakimi. Czy to jest jakieś szlifowanie, fazowanie, cięcie i tak dalej. No, mając kilka tych stolików, można nawet na tym maszynki postawić do cięcia, pracować gdzieś wyżej na stole, a nie na podłodze, nie na ziemi. No, nie wszystkie maszyny, że tak powiem, wygodnie się obsługuje na stole, no bo są to nieraz bardzo duże elementy. Razem z płytką to jest dość Dość spory element. Natomiast no można, powiedzmy. No, ja to chyba podaruję tutaj w tym ścisku. Aż to dobra. Na razie niech jest. Dobrze. Dzięki ściskom mogę zamocować płytkę przy obróbce, a mogę ją tutaj w jakiś sposób sobie tam, nie wiem, fazować i tak dalej. Mając takie ciekawe szyny, możemy wrzucić bardzo szybko prosto zrobioną konstrukcję z kawałka płyty OSB, jakiś tam desek przypinaną ściskami, po to, żeby wrzucać tylko i wyłącznie płytkę, a potem można przykręcić deseczkę, bo czasami są wyższe, niższe płyteczki, znowu tam ściskiem do tej płyty złapać i obrabiać sobie jeszcze wyżej, jeszcze wygodniej, szlifować jakieś kąty i tak dalej. Można oczywiście zrobić adapter, na którym będziemy mieli już zamocowane narzędzie z szlifierką do fazowania kątów i tak dalej. Tych rozwiązań jest sporo. Akurat o gresie mówię, no nie? Tych rozwiązań jest bardzo sporo, więc można sobie to zaadoptować. Te stoły są dość ciekawie zrobione i pozwalają na taką sprawną pracę przy tym wszystkim. Dobra, kolejny mój pomysł. Wykręcamy ten element i mamy stół do wiercenia w gresie. Szlifierka kątowa, wiercicie, wpada sobie kółeczko. Czy ja tu mam meterek? Mam amerykańskiego Stanleya. I tutaj otwór w okolicy 180 mm jesteśmy w stanie wywiercić, czyli w zasadzie każdy, który przy tych pracach, które ja wykonywałem, mógłbym sobie tutaj wyciąć, wywiercić. Może nie wyciąć, ale wywiercić, bo przy wycinaniu te otwory zdarzały się większe. Pod jakieś duże puszki, pod jakieś prostokątne, no nie, otwory, elementy, które gdzieś tam były duże już, tak? Ale to nawet jeżeli mamy dwa takie stoły, to możemy sobie zrobić przerwę pomiędzy dwoma stołami, żeby gdzieś tam jakiś element, no czasami może pęknąć płytka, ja wiem. W zależności od tego, w którym miejscu płytki, na jakim materiale się wycina, można wrzucić styropian i tak dalej. W każdym razie te stoły są niezastąpione, bo są to bardzo ciekawe rozwiązania, które transportujemy sobie w samochodzie, na przykład jako dno tego naszego całego tam bajzlu, albo gdzieś z boku można wrzucić, czy zasiedzenie w mniejszych samochodach osobowych, bardzo fajnie to się tam odnajduje i dzięki tym stołom naprawdę praca staje się przyjemniejsza. Jest jeszcze wersja stołu, który jest rozkładany w 3 sekundy, on ma takie klipsy i otwiera się po prostu, te nogi się otwierają.
No, ale ja z tych stołów akurat u siebie zrezygnowałem z tego względu, że ja nie potrzebuję co chwilę rozkładać i składać stołu, więc raczej zależy mi na tym, żeby było dużo przestrzeni pod stołem, czyli te nogi bez dodatkowej półki już. No ta półka może być do wykorzystania na coś, natomiast ja z tego rezygnuję, wolę mieć skrzynki pod stołem, wolę mieć miejsce, gdzie schowam odkurzacz i tak dalej, no nie? Gdzieś sobie tam zorganizuję na wózeczku jakiś niewielki zestaw skrzynek i tak dalej, a pracuję sobie na stołach. I te stoły również często używam jako, no takie nawet kobyłki, no nie, jak trzeba jakieś drzwi tam położyć, pomalować, coś zrobić, to również na tych stolikach sobie pracuję. Czekam na Wasze opinie na temat tych stołów. To jest po prostu kolejna wersja tego ciekawego produktu, trzeba przyznać, i bardzo pomocnego. Ja może zrobię jakieś takie delikatne porównanie tych trzech stołów, może od razu nawet po tym filmie sobie to nakręcę, jak już tutaj mam przygotowane miejsce i na szybko porównamy sobie, bo mam trzy wersje tego stołu, jak to się tam zmieniało, jak to obecnie wygląda. No, a Wy może napiszcie tam pod filmem, do czego akurat Wy, przy jakiej profesji używacie tych stołów, czy jesteście zadowoleni, czy niezadowoleni, czy chcielibyście jakąś modyfikację, a być może macie zmodyfikowany w jakiś sposób właśnie ten stół, aby przy Waszym rodzaju pracy się Wam pracowało jeszcze lepiej, jeszcze szybciej, żeby ta praca była po prostu sprawniejsza, no nie? Z mojej strony tyle. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!